Caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.
Witam kochani, Natural Fit Passion. Dzisiaj pokażę Wam fajną modyfikację na tak zwane popularne dipsy, jak wykonywać różnego rodzaju formy tego właśnie ćwiczenia, żeby było efektywnie i jak mocno zaangażować przy okazji brzucho te średnio zaawansowane i bardziej mocno zaawansowane. Kochani, przechodzimy do pierwszego ćwiczenia popularnie, czyli wchodzimy na górę, tak? Oczywiście to jest filmik kierowany dla ludzi, którzy mają swoją przygodę, rozpoczynają z kalisteniką. Zobaczcie, wychodzimy w górę. Wychodzimy w górę. W tej pozycji jesteśmy i w tym momencie, no nie tak, zwykły dips wygląda w ten sposób, że schodzimy w dół, tak, łokcie blisko, przy tułowiu wychodzimy w górę, tak, brzucho jest napięte oczywiście i wykonujemy takie ruchy. W momencie, kiedy odrobinę pochylimy się do przodu, taki ruch, automatycznie bardzo angażujemy naszą klatkę piersiową. Pokażę Wam teraz ruch, który bardzo dobrze, jeżeli dochodzicie już do pewnego poziomu wytrenowania, angażowanie brzucha, zobaczcie, czyli jeden dips i góra brzuch. Jeden dips. Widzimy, jak ładnie skośne nam się napinają. Teraz na chwilę zejdę. Pokażę Wam to od drugiej strony, czyli wraz z kończynami dolnymi, czyli jak zaangażować. Przy okazji unosimy nogi w górę. Dla początkujących polecam nogi zgięte, same kolana. Kiedy dochodzimy już do etapu, gdzie nasze brzucho jest na tyle silne, unosimy brzucho w górę i wykonujemy ten ruch unoszenia bioder w górze. Wtedy automatycznie nasze skośne, nasza cała pasmo mięśnia prostego brzucha bardzo intensywnie pracuje. Już pokazuję. Czyli hop, wyjście. Tak wygląda to ćwiczenie. Dziękuję ślicznie. Mam nadzieję, że filmik Wam w jakimś stopniu pomógł. Przybliżył Wam, jakie ćwiczenia można wykonywać na poręczach. Dziękuję ślicznie. Natural Fit Passion.